Dobra, przestało padać, już to wydobyłem pieroństwo. Teraz muszę to troszkę umyć. To stoi naturalnie do góry nogami jedno i drugie. Muszę to troszkę umyć. I jako pierwszy wbiją ten kosz, kurde. I potem zobaczymy, co z tego wyniknie. No bo tu jakieś nóżki muszą przyjść na to, żeby to wyżej stało. Kolejna porcja deszczu. Trochę to tam, kurde, tą miotełką omiotłem. No ale nie zdążyłem, nie chcę tam siedzieć na deszczu cały czas. Jak przestanie, to to dalej dokończę. Dobra, jako że ciągle pada, przyszedł czas na zasianie ogórków po prostu. Zasieja je część naturalnie, troszeczkę, tylko zasieja tu w tym substracie. Tu jeszcze zaraz nasypia fajnej ziemi, nowej, eleganckiej i będziemy widzieć. Dobra, cyk, fuch, ziemia jest, ale naświniłem zaś, kurczę. Ja to ślimok jednak jestem chyba. Niedziela za kratami. Niedziela za kratami. Niedziela za kratami. O kurwa, jak to wygląda. Niedziela za kratami. Niedziela za kratami. No, plan jest taki, żeby coś tak ten teges. Tu muszę sobie odstęp zostawić, bo to chcę naturalnie jeszcze, wiecie, osłonić, ładnie zaizolować i tego, żeby pięknie wyglądało. Nie wiem, czy coś tak, czy jeszcze to odwrócę odwrotnie. To się jeszcze okaże. No, pierwsza przymiarka. Widzicie, tak to kurde poleci. To naturalnie te kolanko. Uszczelki powyciągałem, żeby się łatwiej do tego. Tam się to przewróci, kurczę, fiksy. Te kolanko przyjdzie naturalnie gdzieś tu. Coś tak, żeby ta rura jeszcze leciała po tym brzegu, się opierała. Tu, tu, tu i tu gdzieś będzie wlot do środka. Muszę je założyć, bo to przeciwwaga jest. Dobra. Także te kolanko się, kurde, kaś tu zabuduje, to się potem skróci, ale to już jest ostateczne miejsce, gdzie ten kosz z tym mauzerem będzie stał. Bo tu mam idealnie, tu wam powiem tak, tu sobie zostawiłem trochę miejsca, tu jeszcze na listwa i izolacja. Ale gadka do rury.
I tak dalej, i tak dalej. Także tu jeszcze będę mógł to zaizolować. Odpływ se zrobię w tamta strona, bo tu by mi wystawał, to bym zawsze nogą zahaczył, kurde, do tego. Czyli odpływ pójdzie tu, gdzie jest to wycięcie, ta strona. No i tak to poleci. Tu na razie tylko tak położyłem prowizorycznie. W poziomie wszystko naturalnie poleci. Dlatego muszę do tego mauzera wsadzić, muszę wody nalać, żeby to siadło wszystko tak, jak to powinno być. I dopiero jak wody naleja do pełna, to wtedy dopiero mogę ten poziom złapać. To wszystkie rury będą leciały w poziomie. Nie będzie żadnego skosu, nic. Dlaczego? Zaraz wam to wytłumaczę. Bo w razie jakiejś awarii, braku słońca czy pierwie czego, to rośliny by nie miały wody. A ja chcę zrobić tak, żeby w tych rurach zawsze woda była. To, co przepływa, to będzie przepływać, kurczę, pomiędzy tymi koszami. Ale tu zrobimy taką przegródkę w środku i tu przegródka, że w tych rurach, tam gdzie te roślinki są, zawsze będzie woda stała. Że w razie czego jak 2-3 dni, czy 4, 5, kurde, się nic nie będzie działo, no to te rośliny woda będą miały. A to co od połowy, to tak połowa może zrobimy, nie wiem, takie przegródki tam zrobię i wstawia przez te otwory, potem zobaczymy, na ile się tam zmieszcza, czy jak. Nie wiem, czy to by da wklejać, czy to by da tylko tak jakoś, kurde, tam mocować, tego jeszcze po prostu nie wiem. To się wszystko okaże w praniu. No. I te rury polecą tu, tam, tu damy dwa kolanka, cyk, pójdzie górą i znowu, cyk, i znowu, i znowu, i znowu, i aż tam do samej góry. Tak jak na planie jest. A wiecie, nie? Te uszczelki się fajnie wyciąga. Także tak jak na planie jest, coś ten teges. Tu potem kawałeczek trzeba będzie dokupić, nie wiem, metrowy kawałek, jeszcze może jedno kolanko, jak mi zabraknie i jeszcze takie, zobaczymy, może żeby to tu na środku wpadało tam do tego, albo jakoś tak tu, zaraz kolanko przy kolanku, żeby, <clears throat> no najkrótsza droga do pompy mam tam. Także idealnie by było, jakby to tu, kurde, wpadało na środku. Zobaczę, jaką rura dostana, może nawet to zrobię tak, żeby po przekątnej ta woda się, wiecie, żeby tam cyrkulacja była, żeby to się mieszało. No, mniej więcej coś ten teges.
Także mój plan jest taki, że ja ta całą popierdółka, wszystko, kompletnie wszystko, bez uszczelek, na razie se podwiesza, nie wiem, na drucie, na sznurkach, na wszystkim, żeby wiedzieć dokładnie, jak to leci, jak te rury poskracać i tak dalej. I jeszcze nie będę wiercić tych otworów. Dopiero jak już będę miał kompletnie to wszystko zrobione, tylko bez uszczelek, żeby się łatwiej, kurde, składało i rozkładało. Wtedy jak będę miał to, kurde, wisieć jako tako, no to po kapce, po kapce, po kawałeczku, po kawałeczku będę wyciągać te rury, wiercić te otwory odpowiednio, to sobie jeszcze właśnie te rozstawy chcę wyłapać, żeby były wszędzie mniej więcej takie same i tak dalej. I potem dopiero będziemy widzieć, jak to będzie. No to wisielec tam, kurde, naturalnie wylatuje stamtąd, bo to będzie przeszkadzać. No i tam będzie przeźroczyste, żeby tam też słońce dochodziło, nie? Do tych roślin. No, jak to właściwie jeszcze do końca będzie, to jeszcze sam nie wiem. <laughs> Ale będziemy widzieć. Ja wiem, że dzisiaj może taki clickbaitowy tytuł. Ostatnio ta baba tu, kurde, wykiprowała mi te pieroństwo. Tu, tam już kiedyś i kiedyś. A dzisiaj, kurczę, złodziej samochodów. Zobaczcie. Szyba samochodowo strzaskano tu na chodniku. I tak dalej, i tak dalej, kurde. No, skubany przyszł to tu łotać. No nie wiem, czy to był jego samochód, czy co tam było, ale jak ja wyskoczyłem, kurde, to zaraz, kurde, dodał gazu i uciekł, bo łotał tylnia szyba z samochodu, kurde, z tylnych drzwi. Audica tako, kolor taki, zaraz wam powiem, ciężki kolor do określenia, kurde. Coś takiego, niby to niebieski, coś takiego, kurczę, coś takiego. Jeszcze taki bardziej wyblakły. Takie bandziorstwo się tu szerzy, kurde. Będzie trzeba jakiś karabin maszynowy zainstalować. Z czujnikiem, jak się ktoś, kurde, zbliżył, żeby go zaraz doprowadziło do porządku. Wiecie, ja bym mógł zadzwonić na gliny i powiedzieć, że tu, kurde, mi jakiś facet, kurde, przed działką, kurde, wypieprzył szyba. Bo on to tam łotał, on taki żółty worek zakładał na te tylnie drzwi, nie? Ale co ja będę, kurde, z wrogiem współpracować, kurde. Ja tam glin nie uznaję. To jest systemowo, kurde, ekipa. A po drugie, na cholera mi jakie kłopoty potrzebne. Przyjadą, będą patrzeć, godać, kurde, pierdzielić. Ja nie mam czasu na pierdoły. Auta są ubezpieczone, jak komuś, kurde, coś się straciło, to musi się samemu starać. A oni niech szukają, niech się wezmą do roboty. A nie tam ludzi, kurde, gonić za jakieś pierdoły. Takie jest moje zdanie na ten temat. Także ode mnie, oni ode mnie żadnej pomocy nie uzyskają. Nigdy w życiu.
Bo dużo szkody mi w życiu narobili. No i dobra, postawia to, kurczę, na takich nogach z tych popierdółek. Ale to byda robić jutro. Zrobiłem sobie taki kątownik. Myślę, że tak jakby my to, kurde, postawili po zewnętrznej i tak uciachali, może tak, kurde, coś tak tego. O tak. To by było ładnie. Muszę to jeszcze, kurde, fajnie dostroić i natrasować na jutro. Pamiętacie ta brzydko listwa, co tam odciąłem tako? No, jako nóżki teraz będzie służyła, kurde. No, przykrynciłem na dwie nierdzewki. Coś ten teges, to jeszcze się zaraz wyprości. Tylko drugą ręka potrzebuję. Wiecie, jak to z tym dekolnym hydraulika jest, nie? Trzeba uważać. Dobra, stoi. Już se może gnić. Nie maluję ja tego specjalnie, bo jakbym to pomalował cholerstwo, to by, wiecie, te szkodliwe dupsy by się tam dostawały do tego jedzenia. No, teraz już trzeba zasiać te ogórki wreszcie. Teraz mogę to spokojnie zasiać, bo jeszcze to obciąłem tutaj troszkę, wiecie, bo to nie chciało wleźć całkiem. Bo jakbym teraz tego nie zrobił i zasiał, to wiem, że już do tego bym nie doszł nigdy. Już by to zawsze było, kurczę, potem by było fumlowanie, jak już by rosły. No a tak se stoi, kurde, mam nadzieję, że tu będą rosnąć. Ja tu jeszcze chcę taką deskę dać z tyłu i wywiercić, jakby tam wiercił w tych rurach, czy potem coś tam da wiercił, to dom, trzy takie otwory i trzy butelki się tu postawi, kurde, żeby ta woda tam cały czas se dolewała się i będzie. No a tu ta pierońska cebula dostała też trochę, kurde, takiej glinianej ziemi z piaskiem, coś teges. Ona tam licho wygląda, powiem wam. Ten akurat jest nie zły. Ona się jeszcze musi ten, za dużo wody jest, ja wiem, muszę tej ziemi dosypać. Bo jeszcze tej ziemi to dosypia. No dopiero przyjechała niedawno. No i tak to jest. No, tu mam przygotowane. Mauser se schnie. W środku go tam jeszcze mogę wymyć jeszcze raz, kurde, to nie ma problemu, bo w środku to jak go obrócę, to mam dojście. Tu już mam natrasowane. Jeden starczy, kurde, bo to się cyk, cyk, cyk poobraco i będzie. Ale to już w poniedziałek. No już przeżyłem lekki stresik, kurde. Patrzę, szukam, dłubia, kombinuję, a ogórków nie ma. Te pieruny były gdzie indziej, kurde. Ale mam ogórki. Dobra, siejemy. Dobra, te nasiona idzie trzymać do pierwszego 2027.
Ale oglądałem taki, kurde, kanał o takiej ogrodniczce z Polski. Ona tam godo o tych nasionach, że trzeba szporować nasiona i tak dalej, że nie 3 do jednej dziury i tak dalej. Ja to wszystko rozumiem. Mo racja kobiecina, bo nasiona to życie. I ona do tego podchodzi tak bardziej, ja wam powiem, z tym. I godo, że nie 2 do jednej dziury, chociaż tamci, kurde, godają, że trzeba, że tyn, no dobra, ale jak mi teraz nic nie wyrośnie, no to co ja zrobię? Ja wiem, że to jest za gęsto. Jak trzeba będzie to pikować, to się będzie pikować, a połowa z tego na pewno padnie. Więc ja się będę cieszył, jak tu w ogóle coś wyrośnie. 3 to za grubo jest, bo ona mnie opierdzieli, jak będzie patrzeć. <laughs> No ale po 2 już nie jest źle, kurde. Roz. To jest też tak, że normalnie to człowiek powinien takie rzeczy robić, jak mu spokój. A spokoju nigdy nie ma. Ja się cieszę, że w ogóle już dzisiaj to wpakowałem do ziemi. To już aby coś jest. Ja wiem, że kurde to jest za grubo, za gęsto, ale w tym substracie idzie to fajnie wyciągnąć w razie czego. Bo nie jest taki ubity jak ziemia, taką powiedzmy w ogródku. A na dworze mamy, nie wiem, z 10 stopni, to tam się kurde nie ma co siać. I to tak jest, wiecie, jedni sieją ogórki, inni sieją zgorszynie. Ludzie idą pod mostem i ryczą oby głupki. Tak by to było, nie? Ja tam paczuszka całą tu wpakuję, ja nie mam innego wyjścia. Ja tego nie chcę, kurde, gdzieś tam odkładać i cudować jeszcze, bo problem polega na tym, że ja ta paczka też potrzebuję, żeby ją tu wrzucić. Co to za ogórki są w ogóle? Czy coś z tego w ogóle wyrośnie? Diabli wiedzą. Kiedyś kupowałem te cenowo takie, powiem, takie słabsze cenowo, a teraz już, kurde, kupuję takie trochę lepsze cenowo. Zobaczymy, co teraz z tego wyrośnie. Coś tam może, wiecie, lepsza klasa, kurde, czy coś. No nie ma co biedować, kurde, o 5 centów, bo potem się okaże, że wcale nic nie wyrośnie. Chociaż tu na pewno nic nie wyrośnie. Ona godo, że całe serce trzeba do tego wsadzać. Ja już tu wsadził 3 serca i 2 żołądki, kurde.
Dobra. I jeszcze, kurde, nie wiadomo, co z tego będzie. Dobra. Tu jeszcze z tyłu zrobię taki jeden rządek. A po tym się będziemy martwić, kurde. Bo nie ma czasu, kurde, na nic nigdy. To jest właśnie to. Tu damy grubo, bo wiecie, jak jest, nie? Z tego substratu to pójdzie fajnie wypikować, kurde, po tym jakby miały w ogóle wzejść, kurde, bo to pieron wie, co z tego wyniknie. Zaraz śnieg spadnie, a ja tu ogórki sadza, kurde. To jest, kurde. Sadza, sieja. Dobra, to by tak było. No, paczka się tu, kurde, wtrąboli kaś, żeby my wiedzieli, co to jest. I będzie. Dobra. Podlewam te ogórki. To gdzieś 100 lat tam wlatywać. Teraz poszło. Dobra, to po tym substracie się tam rozejdzie. Zresztą to widać tutaj nawet. To się rozejdzie tam na dole. On naciągnie tego. Rozejdzie się po kościach.
Świństwa narobiōne. Dobra. Jeszcze doleja z dwie konewki i bydzie. Patrzcie. To wszystko teraz pływo. Tyn substrat musi najpierw zassać tyj wody i wtedy bydzie luks. Wiyncyj niy nalywōm, bo mi tu przebiere. Jutro sie doleje. Lejek zresztōm może zostać. No, i tak by to było. W pōł do 9 na wieczōr. Patrzcie. Kōmu chcōm te błazny jakeś, kurde, ôcieplynie wcisnōńć? Co ôni myślōm, że jŏ sie na termometrze niy znōm? Patrzcie. Normalnie para leci. Pierdoły bydōm mi ôpowiadać. Patrzcie, mi je zawsze za ciepło. Normalnie to mi je zawsze za ciepło, ale jak jŏ już w kufajce siedza, to znaczy, że je zimno. Niy? To niych niy wciskajōm ludziōm kity take, pierdoły jakeś, bo my sie znōmy na termometrach i my wiymy, kurde, jakŏ je tymperatura. I co i jak. No, to tak tylko na marginesie. A z wami sie żegnōm. Mōm nadzieja, że ta niedziela jakoś, kurde, zaowocuje ôgōrkami. No, czeko to wszystko pierōństwo. Jutro, kurde, jak byda mioł moc, byda robiōł te nogi do tego, powrzucōm to i potym już sie zacznie akcja te rury, kurde. No. Na razie, trzymajcie sie, ciao, ciao i bydźcie zdrowi.